Siema widzowie, ogólnie dzisiaj grałem sobie jeden v jeden z moim grafikiem i odcinek wyszedł mega spoko, także polecam oglądać do końca. A to, co stało się na końcu, naprawdę rozwali wam banię. Aha, i nie nagrał mi się dźwięk Discorda, więc jakby go nie słychać, ale był i gadaliśmy. I w ogóle jeszcze opowiem wam o sponsorze kanału, jakim jest Instant, Instant Gaming i ogólnie robią mega koks produkty. E, Produkują e, różne gry mm, prosto na e, peceta. Możesz tam kupić na przykład e, fałdolce do Fortnite'a, Robuxy i w ogóle. Wejdźcie z linku w opisie, mega polecam. Mega naprawdę fajnie robią, sam korzystam z usług i jest super. A ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Dobra widzowie, więc lecimy z pierwszą areną, jedną z trzech. Widzicie, widzowie, emocje są duże. Yy, powiem tak, że ja wierzę w siebie, jak widać, najmniej. Bo ja uważam, że przegram. Dobra. Bridge'ujemy się na, na środek. A ty co tam robisz? Co tam robisz teraz? Bo tak cicho siedziałeś przez chwilę. Coś kombinujesz? No, widzicie widzowie, to, to jest klasa, a nie jakiś przyszedł YouTube. Dobra. G G tak zwane. Dobra. Widzowie, kupuję sobie na szybko jeszcze mieczyk, bo spadłem po raz trzeci. W ogóle możecie zrobić mi potem w komentarzach licznik moich deadów. Mister... Pa, pan Świniak, pan Świniak idzie. <laughs> I, i... Mm. Mm, mm, mm. Ci widzowie, którzy kiedyś grali, to pewnie wiedzą, o co chodzi. Ja sam grałem, wiem. Dobra, podjeżdżamy. O tak nie. Ale, ale strefa. Mhm. Dobra, widzowie, to, to go zatrzyma, to go zatrzyma, myślę o tym. Nie, nie powiem głośno, co to jest, ale... Dobra, git, ja to wytnę. I tak nic nie robiłem, co ten... <laughs> Czekajcie, podmienimy sobie tutaj szybko. Dobra. Dobra, jeszcze jeden. Żryj fireball. I dead. Oj, oj. Nie.
Nie! Jesteśmy zgubieni.
Nie umiem działać pod presją. Nie, nie. U. O Jezu. Pół H P, pół H P. O Jezu, ref, ref. Szybki ref. Szybki ref. Jezu. Tętno tysiąc, widzowie. Już, już, już mam po arenie. Już mam po arenie. Nie no, ju...
Bez kitu, xGraczek co robi. Dobra. Lecimy, widzowie, drugą arenę, którą prawdopodobnie przegram tak jak pierwszą, chyba że użyję y, pewnego narzędzia, którego, jak to się mówi, youtuber nie ma. <clears throat> Widzicie, widzowie? Miły kolega, co nie? Nie będzie go odbridżował. Au. Ja niczę. Dzięki za ułatwienie, które i tak pewnie będzie... Nie będzie ułatwieniem, znaczy. Co strefę? To ile miałeś H P? Dobra, czekajcie, widzowie.
Nie! Jesteśmy zgubieni.
Aha. Aha. G G. G G. <laughs> Dobra, widzowie, mam. Mamy go. Mamy go. Rolę. Zapomniałem odkliknąć S. Poszłem dalej do tyłu i puściłem shifta, widzowie. Musimy kiedyś nagrać odcinek, że będziemy się obudowywać jak wojan we własnej bazie. Widzowie, jak dobijecie dwadzieścia lajków pod tym filmem, tak, wiem, ambitnie, to nagramy odcinek, że zostajemy wojanem na BEDWARS. Tak, widzowie, to był ta, to była, to była tak zwane oszukiwanie przeciwnika. On, on tylko udaje, widzowie, mówię wam. On tylko udaje. On zaraz... Zaraz za, zacznie grać jak jakiś, kurde, Godbridger. Tylko się cieszyć, że masz tyle skilla. Ja jestem swój, praktycznie full fokusowany. Może przesadziłem, że full, ale jestem sfokusowany. Widzowie, by nie byli... Dobra, widzowie, widzowie, honorowa, honorowa. Mamy to. Mamy to, mamy to. Dobra, widzowie. Z mojej strony to by było w sumie na tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i napiszcie jakiś miły komentarz, bo naprawdę się postaraliśmy przy tym filmie. Elo!